Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku magazynu sport13. Ze mną dziennikarz WP Sportowe Fakty Dawid Siemieniecki.
Dzień dobry.
Dawid, pokonujemy Legię Warszawa 68-87. No, jest to duża, duża niespodzianka. Idziemy chyba tym tropem, że raz przegrywamy, raz wygrywamy, no ale bardzo cieszy wygrana z wyżej notowanym rywalem. Bardzo cieszy koszykówkę, którą zobaczyliśmy w hali Bemowo. No i też chyba taki oddźwięk, który przetoczył się przez koszykarską Polskę, przepraszam, bo no, zrobili chłopcy wrażenie tym, jak zaprezentowali się naprzeciw Legii Warszawa, która no, ma przecież aspiracje dużo wyższe niż bycie tylko w ósemce, a ta przegrana, nie mówię, że ich oddala, no ale sam trener Wojciech Kamiński wspominał o tym na konferencji pomeczowej, że no, taka przegrana i taki styl, w jakim ostatnio grają legioniści, daje bardzo dużo do myślenia.
No zdecydowanie to jest bardzo zastanawiające, zważywszy na to, że no jednak po przyjściu tutaj Roberta Johnsona to jest olbrzymia wartość dodana, tak? I może gdzieś nawet niektórzy myśleli, że to wystarczy, tak? Ale jednak widać, że jest jakiś problem w tym momencie, jeśli chodzi tutaj o cały zespół, jeśli chodzi tutaj o poszczególne jego elementy, bo Robert swoje oczywiście robi, natomiast no, mam wrażenie, że troszeczkę za dużo jest tych obciążeń, ciągnięcia wyniku właśnie na nim. Gdzieś ta odpowiedzialność, która wcześniej spoczywała na innych graczach, teraz gdzieś przechodzi na niego. No, na Rayu Cowellsie spoczywa duża, jeżeli popatrzymy na ilość rzutów, które oczywiście oddał. Inna sprawa, że masa tych rzutów po prostu była niecelna, ale brał je na siebie, więc widać, że też jest zawodnikiem, który gdzieś tutaj na pewno za ten wynik ma brać odpowiedzialność. No natomiast to jest kolejny mecz, gdzie Legia po prostu wpędza się w olbrzymie kłopoty i o ile ze Startem Lublin udało im się tutaj obronną ręką z tego wyjść, o tyle we wczorajszym meczu, bo nagrywamy to w poniedziałek, no to już tak kolorowo dla legionistów nie było. No, też scenariusz gdzieś bardzo podobny, też Enea Abramczyk Astoria odjechała na 20 parę punktów i chyba właśnie mając w pamięci to, jak Legia się zerwała do ataku w meczu ze Startem, no po prostu nie pozwoliliśmy im na to najzwyczajniej w świecie.
Czekaliśmy, no tak z dużym zaciekawieniem oglądaliśmy przebieg tego meczu i ze zdumieniem, bo daliśmy sobie rzucić tylko 23 punkty w pierwszej połowie. To był naprawdę świetny wynik, no ale czekaliśmy, kiedy w końcu odpali Robert Johnson czy właśnie Ray Cowels. Tak się na szczęście nie stało. Dawid, no, powiedzieć, że zagraliśmy zespołowo, to jak nic nie powiedzieć, bo <laughs> tak naprawdę wszystko funkcjonowało i każdy, kto wszedł na boisko, dał z siebie bardzo dużo i czytając gdzieś tam pomeczowe komentarze na Twitterze, no, rzucało się w oczy, że Astoria przyjechała się zabawić do Warszawy i trochę chyba tak to wyglądało, oczywiście z wielkim szacunkiem do rywala, no ale wychodziło nam absolutnie wszystko. Świetna dyspozycja wszystkich graczy, do tego efektowne wsady Kuby Nizioła, także wszystko się spięło w super całość.
No tak, mało było takich elementów, do których można byłoby się przyczepić, jeśli chodzi o grę bydgoszczan. Naprawdę od samego początku było widać taką niesamowitą wolę walki, chęć zmazania. Myślę, że mogę powiedzieć wprost, plamy po meczu ze Śląskiem, bo na pewno każdy gdzieś tutaj z bydgoskich kibiców, myślę, że z samych zawodników i sztabu dużo więcej oczekiwał po tym meczu. Niestety jak ten mecz ze Śląskiem przebiegał, wszyscy jeszcze pamiętamy. No, na szczęście ten pojedynek z Legią troszeczkę zamazuje ten zły obraz, który pozostawiliśmy tutaj w czwartek, bo naprawdę tutaj zagrali chłopacy kawałek takiego bardzo zespołowego basketu, na który bardzo dobrze się patrzało. Każdy, mam wrażenie, gdzieś tutaj bardzo chciał się pokazać z dobrej strony, zamazując oczywiście ten zły obraz czwartkowego meczu ze Śląskiem, ale jednocześnie nie było czegoś takiego, co trener Wojciech Kamiński zarzucił swoim zawodnikom, czyli tego, że każdy chciał być gdzieś bohaterem, brał piłkę i popełniał błędy, potem kolejny brał piłkę i popełniał błędy. U nas to wyglądało inaczej. U nas ten, kto miał piłkę, robił z nią pożytek, bo albo celnie rzucał do kosza, albo po prostu dzielił się z jeszcze lepiej ustawionymi partnerami, więc no myślę, że gwiazdy na pewno nam sprzyjały wczoraj w stolicy, bo jednak naprawdę tutaj mieliśmy bardzo dobry dzień. Rzutowo to widać zresztą, wystarczy popatrzeć w statystyki większości zawodników. No, pomijając gdzieś tutaj Wesa, bo widać było ewidentnie, że to nie jest jego dzień. Nie znalazł swoich klepek w hali na Bemowie. No ale do całej reszty, no to nie można mieć tutaj większych zastrzeżeń, jeśli chodzi o tą stałą rotację trenera.
Tak, Wes może nie zapunktował wiele, no ale dawał z siebie dużo w obronie i to też widać w arkuszu statystycznym, tak, że z nim na parkiecie wyglądaliśmy bardzo dobrze.
No jak zawsze zresztą.
Dawid, to co cieszy, to 23 asysty, tylko 11 strat, a przypomnijmy, Legia już po pierwszej połowie miała ich aż 12, tak, więc tutaj była duża odpowiedzialność za piłkę.
12.
Ławka rzuciła 34 punkty. Szybki atak funkcjonował. Z tego rzuciliśmy 20 punktów. W pomalowanym 46 punktów zdobytych. Ponad 34 minuty na prowadzeniu. Był taki fragment, gdzie wygrywaliśmy 66 do 40. No, wczoraj też w tych tak komentarzach było widać, że no, wczoraj zagraliśmy jak drużyna na playoffowa, tak, ta, która powinna się znaleźć w tej pierwszej ósemce.
No i tym bardziej właśnie dlatego mnie troszeczkę zastanawia to, dlaczego tak słabo zagraliśmy ze Śląskiem, bo potrafimy po jednym meczu spowodować, że te komentarze są takie w sieci, że no Astoria jest zespołem, który nie zasługuje na play-offy, bo były takie komentarze po kilku meczach w tym sezonie, nie tylko po meczu ze Śląskiem, żeby po meczu z Legią znów komentarze były o 180 stopni, także absolutnie Astoria.
A to jest tylko 3 dni różnicy, prawda?
Tak, to jest tylko 3 dni różnicy i tutaj naprawdę można się zastanawiać, chyba że po prostu te 3 dni różnicy na tyle po prostu podziałały tutaj, że chłopacy bardzo szybko o tym złym meczu zapomnieli i też bardzo szybko mieli okazję do, tak jak powiedziałem, do zmazania tej plamy, bo często właśnie tak to wygląda, że im krótszy jest czas pomiędzy spotkaniami, tym lepiej to działa właśnie na zespół, bo nie ma tego czasu na rozpamiętywanie, trzeba od razu zabrać się do kolejnego rywala, zeskautować go, przygotować się mentalnie, fizycznie, bo wiadomo, każda drużyna ma inaczej te akcenty porozkładane, jeśli chodzi o liderów, więc no myślę, że to na pewno tutaj w jakiś sposób zadziałało, ale jednak no naprawdę mocno <laughs> zastanawiające, że potrafimy jednego z kandydatów, myślę, do medali, bo Legia na pewno ma tutaj aspiracje medalowe w tym sezonie, po prostu stłamsić na jej parkiecie. No a kiedy przyjeżdża inny faworyt do medalu, no to tak naprawdę tutaj ta trzecia kwarta, którą zagraliśmy ze Śląskiem, fatalna, no gdzieś zamazuje totalnie ten obraz, więc no po raz kolejny możemy się zastanawiać, jakie tak naprawdę jest to prawdziwe oblicze tej naszej drużyny.
Tak, do tego za chwileczkę dojdziemy. No, być może poznamy już więcej takie nasze oblicze w niedzielny wieczór, ale o tym za chwilę. Dawid, ten bilans 12-11, ale przede wszystkim ten na wyjeździe bardzo mocno poprawiliśmy, bo on kłuł troszeczkę w oczy, u siebie wygląda to całkiem nieźle. Natomiast no 5-7 na wyjeździe to już wygląda, no tak można powiedzieć, całkiem, całkiem. Kolejna rzecz jest taka, że bardzo ważne stało się to, że wygraliśmy z Legią różnicą więcej niż 7 punktów, więc mamy z nimi dodatni bilans i to na koniec sezonu może się okazać kluczowe. Mamy dodatni bilans z Treflem Sopot, który też był gdzieś, no miał być w pierwszej czwórce powiedzmy, tak, bo taki skład mniej więcej zbudowali. Siedzi nam na wątrobie troszeczkę King Szczecin, no ale King Szczecin przegrał ważne spotkanie ze Słupskiem u siebie. No, ta walka o tą pierwszą ósemkę, to ona nabiera kolorów już od dłuższego czasu, ale widać tutaj, że nie wiem, czy nasza drużyna się czuje coraz lepiej, bo o tym dowiemy się w niedzielny wieczór i fajnie by było, gdyby tak to po prostu wyglądało przez resztę sezonu, bo no chyba nie spodziewaliśmy się, że z Legią będziemy mieli dodatni bilans przed sezonem. Z Treflem też wiedzieliśmy, że będzie bardzo, bardzo ciężko, a jednak to się udało.
No wiedzieliśmy, że bijemy się o play-offy, jednak ten sezon jest taki, że tutaj naprawdę bardzo dużo zespołów ma te aspiracje i nawet nie tyle aspiracje, co faktycznie możliwości ku temu, żeby w tych play-offach być, bo wiadomo, że wiele zespołów przed sezonem mówi o tym, że chce być w play-offach, ale później już niekiedy pierwsze 8 kolejek potrafi to bardzo mocno zweryfikować. Tak po prostu rzucam przykładowo tymi 8 kolejkami. Natomiast teraz naprawdę bilans tych poszczególnych drużyn, chociaż oczywiście tutaj są pewne takie, no, powiedzmy zachwiania, tak? Bo wiele drużyn poprzez COVID-a ma jeszcze sporo gier do rozegrania, jakichś tam meczów zaległych. No jednak ta tabela jest naprawdę mocno spłaszczona, gdzieś tutaj powiedzmy od tego 6 do 10 miejsca i naprawdę może się jeszcze całkiem sporo wydarzyć. Myślę, że w tej walce o play-offy pluć w brodę trochę może sobie Spójnia, jeśli chodzi o tą ostatnią porażkę z ekipą z Lublina. Natomiast no, to pokazuje, że faktycznie bijemy się o te play-offy. Mamy dodatni...
Bijemy się o play-offy, ale też jeszcze dodam, mamy szansę na szóste miejsce. Powiedzmy, drużyna, która jest na piątym miejscu, ma 15 zwycięstw, więc no tutaj mówiąc szczerze, może być tak, będzie bardzo ciężko, ale no są szanse na to, aby zająć nawet no, szóste miejsce, co było w tak wyrównanym sezonie i wiemy, jaki był jego przebieg.
Tutaj już będzie trudno bardzo, no.
Widzimy to, co się dzieje, byłoby fenomenalnym wynikiem.
Tak, tylko że już teraz, żeby zająć to szóste miejsce, naprawdę jest bardzo mały margines błędu i oczywiście tutaj wiadomo, że może być bardzo trudno wygrać oczywiście wszystkie spotkania do końca, ale naprawdę jest kilka takich, które absolutnie podopieczni Artura Gronka muszą wygrać, jeśli w ogóle chcą być w tych playoffach.
Bo wiadomo, że na ten moment jeszcze nic tak naprawdę nie jest rozstrzygnięte. Mamy taki sam bilans jak ekipa Kinga, z którą, jak wspomniałeś, mamy gorszy bilans. No na pewno tutaj w gorszej sytuacji od nas jest Trefl, bo jest za nami i jeśli się z nami zrówna w tabeli nawet, no to i tak ma tutaj bilans z nami ujemny, więc no myślę, że tutaj ta walka naprawdę będzie pomiędzy tymi zainteresowanymi zespołami do samego końca. No zobaczymy jeszcze, jak będzie sytuacja wyglądała, jeśli chodzi o zespół z Torunia, bo ten bilans na teraz wygląda bardzo dobrze, przepraszam. No ale jednak tutaj wiemy, że terminarz gdzieś Torunian nie rozpieszcza, mają sporo gier zaległych. No i przede wszystkim, no dokładnie, i jednak mimo wszystko no, też musimy pamiętać o tym, że lwią część tego znakomitego na ten moment nadal bilansu w moim odczuciu, no jednak udało się zbudować w momencie, gdy jeszcze w Toruniu był Trevor Thompson i Maurice Watson, tak?
Dwa mecze zaległe, tak?
Od kiedy tych graczy nie ma, no to jednak ta gra Torunia, pomimo że oczywiście tutaj nie ma jakiegoś niesamowitego zjazdu, no to jednak już tak nie zachwyca i z tymi zespołami, z którymi w pierwszej części sezonu byli w stanie czy toczyć wyrównane boje, czy po prostu wygrywać, no już teraz tak kolorowo nie jest.
Tak, mecz z Toruniem to będzie mecz prawdopodobnie za 4 punkty. Świetnie by było się odegrać twardym piernikom. Myślę, że na ten mecz specjalnie zapraszać nie trzeba, bo są to derby tutaj w naszej bydgoskiej arenie, także myślę, że no, szykuje nam się dziś rekord frekwencji. To wszystko sprzyja, jest niedziela, godzina 17:30 po fantastycznym meczu z Legią Warszawa, po jeszcze lepszej grze. Także tutaj się wszystko fajnie nam spina i...
No wiesz, Tomku, ja pamiętam kiedyś taki przykład piłkarski, że jeden piłkarz powiedział w przerwie, że niedziela, słoneczko, godzina 13 czy jakaś tam inna, no nie sprzyjało do grania.
Ale Dawid, ale musisz przyznać, że w niedzielę chyba lubimy grać, bo ja sobie przypominam z Treflem Sopot to ostatnie spotkanie, które rozegraliśmy w niedzielę i było naprawdę super.
<laughs> Tak.
W Sopocie też pamiętam wtedy pamiętny mecz, to też była niedziela, tak, w niedzielę wygraliśmy z Legią Warszawa, także myślę, że w niedziela jest akurat nie dla nas bardzo dobrym dniem.
Też to była niedziela.
Bilans mamy u siebie 7-4. Przyjeżdża do nas drużyna z Torunia. Dawid, w środę jeszcze Twarde Pierniki rozegrają zaległy mecz z Gliwicami i zobaczymy, jak im pójdzie. I tutaj na pewno w studiu pomeczowym powiemy sobie coś więcej na temat tej drużyny. No, ostatnia taka informacja, przepraszam, w studiu przedmeczowym, tak, zgadza się, ale no ostatnia taka ważna, myślę, informacja, no to Do drużyny dołączył Przemysław Karnowski, więc no, jest to na pewno jakieś wzmocnienie pod koszem.
A nawet studio przedmeczowe.
Zobaczymy, jak silne.
No właśnie, zobaczymy jak silne i dlatego myślę, że dla naszego sztabu trenerskiego gdzieś bardzo ważnym będzie przyjrzenie się temu spotkaniu, które rozegrają Twarde Pierniki w Gliwicach, bo przypomnijmy, że ten mecz właśnie jest w Gliwicach, więc tutaj jeszcze no dość spory wyjazd, co by nie mówić, przed Torunianami jest w środku tygodnia, później powrót i troszeczkę odpoczynku i przyjazd do Bydgoszczy, bo tak naprawdę do Przemka no nie widzieliśmy bardzo, bardzo długo czasu na koszykarskim parkiecie i naprawdę wyrokować, czy to jest jakieś bardzo duże wzmocnienie, czy też po prostu uzupełnienie składu, no jest na pewno zbyt, zbyt wcześnie. Wiemy, jakie Przemek ma możliwości, jakie miał przynajmniej, kiedy był zdrowy, tak? Kiedy był w swojej optymalnej formie. Natomiast na ten moment no, trudno po prostu powiedzieć, jak to będzie wyglądało, jeśli chodzi o jego osobę.
Dawid, to spotkanie na pewno będzie zupełnie inne niż to, które było w Toruniu. Wspomniałeś już o tym, że w drużynie nie ma Trevora Thompsona oraz nie ma Maurice'a Watsona. I ta drużyna wygląda zupełnie, zupełnie inaczej. W ich miejsce dokoptowany został Daniel Amigo i Roko Rogic. No, na pewno nie są to takie zmiany 1 do 1. Zresztą widać, że ta druga runda jest dla nich dużo, dużo trudniejsza. No, ale jednak tam doświadczenia i takich boiskowych wyjadaczy absolutnie w tej drużynie nie brakuje.
Nie brakuje, nigdy nie brakowało, bo pamiętamy, że jeszcze przed tym sezonem był Damian Kulik i on takie, powiedzmy, to żelazne trio tworzył z Aaronem Celem i z Bartoszem Diduszko. No teraz już Damiana nie ma, no ale Aaron i Bartek w dalszym ciągu są i gdzieś tutaj na pewno cały czas decydują o obliczu tej drużyny i są bardzo ważnymi elementami tutaj w układance trenera Skelina. Więc tego doświadczenia, jeśli chodzi o polską rotację, nie brakuje. Nie brakuje też młodości, bo widzimy, że coraz więcej szans dostaje czy to Szymon Janczak, no, Michał Samsonowicz, to już można powiedzieć, że tutaj nie mówimy o szansach, to już jest gracz, który jest na stałe w rotacji, wywalczył sobie to miejsce.
Ligowiec, tak.
Podobnie Michał Kołodziej, który gdzieś tutaj można powiedzieć troszeczkę został też po pewnych problemach zdrowotnych odkurzony i naprawdę wygląda to całkiem nieźle. Do tego obcokrajowcy, którzy znów są trafieni tak naprawdę w Toruniu, bo na samym początku sezonu już było wiadomo, że wszyscy są trafieni, no a dwa były strzały aż tak bardzo trafione, że zostały wyłączone, że tak powiem, z ekipy toruńskiej, bo po prostu byli za dobrzy i dostali lepsze oferty. Natomiast
Ale pamiętam w tym pierwszym meczu na przykład skarcił nas Manigat, prawda?
tak, skarcił nas jak najbardziej Jaheim Manigat i do tego właśnie chciałem też zmierzać, że to jest gracz, który jest bardzo dynamiczny, który też grozi rzutem trzypunktowym i to pokazał i w tamtym meczu, i w wielu innych spotkaniach, że jest zawodnikiem na pewno wielowymiarowym, bo James Eads jednak troszeczkę bardziej taki typowy atleta, bardzo mocny obrońca, natomiast Jaheim, jeśli chodzi o kwestię gry w ataku, to na pewno też ma dużo zdolności takich typowo przywódczych i w momencie, gdy teraz już nie ma i Morrisa, i Trevora, to widać, że w wielu fragmentach po prostu chce brać tą piłkę pod pachę i zdobywać punkty.
Też, tak? Też. Mhm.
Wychodzi to mu raz lepiej, raz gorzej, ale naprawdę jest to zawodnik, który ma naprawdę duże, duże możliwości i no musimy o tym pamiętać, że to jest jednak w głównej mierze ten gracz, który no na pewno poza Morrisem Watsonem napsuł nam bardzo dużo krwi w tym pierwszym spotkaniu.
Jeśli mnie pamięć nie myli, to było też pierwsze spotkanie Roda Camphora i Wesa w Toruniu.
Dokładnie.
Roda to na pewno, więc Wesa drugie, tak, więc na pewno pamiętają to spotkanie i mamy nadzieję, że tutaj się im odegramy.
Wesa drugie, a Roda pierwsze.
Dawid, jest coś w drużynach trenera Artura Gronka, że w pewnym momencie sezonu, raczej dalszym niż bliższym, potrafią się rozpędzać. Padło takie zdanie na konferencji pomeczowej, że ta ciężka praca zaczyna przynosić efekty. Myślę, że no, w ten niedzielny wieczór my tu jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, że wygraliśmy z Legią Warszawa i mamy ten bilans dodatni 12-11, 12-11. Natomiast gdyby się okazało, że wygramy w ten niedzielny wieczór tutaj, no to możemy powiedzieć rzeczywiście o takiej formie zwyżkowej w tej najważniejszej części sezonu.
I chyba na to tak naprawdę wszyscy czekamy, bo ten mecz będzie takim, myślę, że można użyć tego stwierdzenia, no pewnym wykładnikiem tego, na co jest nas na ten moment stać.
Bo do teraz to jest taka drużyna kontrastów, o tym zresztą mówiliśmy, tak?
Tak, no i to bardzo dużych kontrastów, nawet patrząc na to, jak się prezentujemy powiedzmy od nowego roku, tak?
Raz jest dobrze, raz jest bardzo źle, <laughs> tak.
W roku 2022 to jest jednak faktycznie taka, można powiedzieć, gdzieś tutaj sinusoida, jeśli chodzi o nasze wyniki. I raz widzimy nasze dobre oblicze, ale jednak jest porażka, raz widzimy nasze zupełnie inne oblicze, i potrafimy ograć faworyta. No a raz niestety jest i taki mecz, kiedy przyjeżdża tutaj King Szczecin i nie zostawia nam złudzeń, podobnie jak my to zrobiliśmy w Warszawie, więc naprawdę jesteśmy takim przysłowiowym doktorem Jekyllem, Mr. Hyde'em. No ale no, chcemy, żeby w końcu ta forma była stabilna, żebyśmy z każdym naprawdę potrafili pokazywać swoją dobrą koszykówkę, no i narzucali ten swój styl gry, bo wczoraj zrobiliśmy to od samego początku i kontynuowaliśmy to przez pełne 40 minut tak naprawdę. Tam poza tym fragmentem, gdzie tam Legia zmniejszyła straty do 15, nie można nawet powiedzieć, żeby to było jakiekolwiek zagrożenie. Tak więc to jest 15 punktów, to jest bardzo dużo w koszykówce nadal. To nie było zejście do 7-5, to było 15 punktów przewagi i my naprawdę te 15 punktów i więcej lub więcej utrzymywaliśmy przez całą drugą połowę, więc naprawdę to pokazuje, że możliwości w tym zespole są naprawdę bardzo duże. No tylko gdzieś pora jest udowodnić to w kolejnym meczu, gdzie znów, tak jak wspomniałeś, będzie to dla nas mecz za 4 punkty, być może mecz, w którym jeszcze bardziej zbliżymy się do tej czołówki, do tej ósemki, być może mecz, w którym na przykład odjedziemy na jedno spotkanie Kingowi, jeśli Kingowi by się noga powinęła. Więc na pewno tutaj no, musimy zrobić wszystko, żeby no, z tym Toruniem powalczyć, wygrać. No i myślę tutaj, tak jak wspomniałeś, no, dodatkowy smaczek, że to jednak będą derby.
Gramy 13 marca, o 13 zwycięstwo w sezonie. No, ten bilans byłby naprawdę świetny przed końcówką rundy zasadniczej. Dawid, co do właśnie naszej formy, zgodzisz się chyba z tym, że to było takie spotkanie, pierwsze spotkanie od dłuższego, dłuższego czasu, gdzie wszyscy naprawdę zagrali bardzo dobrze, bo widzieliśmy w spotkaniach, gdzie dwóch, trzech graczy się wyróżniało. Wiadomo, że wygrywa drużyna, ale jeden zawsze miał ktoś tam jakiś słabszy, powiedzmy, mecz. Natomiast myślę, że w takiej formie to co mecz chcielibyśmy widzieć właśnie tak dobrej formie, jaki był wczoraj Michał Chyliński, Andrzej Pluta, Alan Herndon, bo no, tutaj chyba były gdzieś największe rezerwy w ostatnim czasie.
No tak, też mi się wydaje, że tutaj od tych graczy na pewno wymagamy sporo. Też wiemy dlaczego, tak? No Alan jest naszym drugim podkoszowym i w sumie mamy tylko dwóch, powiedzmy, w stałej rotacji, bo jest on i Klaws. Więc w momencie, gdy Alan pojawia się na parkiecie, pomimo że oczywiście nie jest graczem tego kalibru, tak, co Klaws, to jednak oczekiwania mamy mimo wszystko spore, tak? Chcemy, żeby zastępował Klawsa nie tylko dając mu powiedzmy parę minut odpoczynku, ale żeby dokładał punkty, żeby zbierał piłkę, żeby gdzieś był w stanie czyścić tablicę, bo na pewno ma ku temu możliwości. Jeśli chodzi o Michała, no to wiadomo, jest graczem bardzo doświadczonym, z bardzo bogatą przeszłością, jest naszym kapitanem, więc tutaj oczekiwania względem kapitana zawsze będą spore. A jeśli chodzi o Andrzeja, no to wiemy doskonale, że tutaj na przełomie tych powiedzmy 2021 i 2022 roku no miał parę naprawdę spektakularnych występów i też rozbudził nasze duże oczekiwania. Ostatnio gdzieś był powiedzmy troszeczkę schowany, tej skuteczności nie było, asyst również nie było, no wyglądał po prostu niejako mizernie, no ale wczoraj już pokazał swój kunszt, kilka naprawdę efektownych zagrań, asysty takie, po których przede wszystkim mieliśmy tutaj czy wsad Klawsa, czy wyczyszczoną deskę również dla niego, więc naprawdę ta współpraca Andrzeja z graczami, zwłaszcza wysokimi, jest w stanie funkcjonować bardzo dobrze. No i myślę, tego po prostu oczekujemy, tak żeby to, o czym od początku sezonu tak naprawdę było mówione, wyrównany skład, żeby to był faktycznie wyrównany skład i co mecz, żebyśmy to mogli obserwować. Wyrównany skład, który faktycznie robi dobry wynik.
Tak jest, wczoraj wyglądało to naprawdę świetnie. Liczymy na podobną formę w niedzielę o godzinie 17:30. Derby z twardymi piernikami, tak sięgam pamięcią, to one chyba nie zawsze były dla nas udane, prawda? Więc to jest chyba najwyższy czas, aby w końcu się odegrać.
No ja myślę, że odkąd jesteśmy w Ekstraklasie, to więcej razy były nieudane niżeli udane. Więc na pewno tutaj mamy coś do udowodnienia. Chcemy pokazać twardym piernikom, że jesteśmy też twardzi, tak? Że chcemy faktycznie być w tych playoffach i na pewno tutaj z nami do końca sezonu trzeba będzie się liczyć.
Tak jest. Dobrze, zapraszamy. Widzimy się tutaj w hali w niedzielę o godzinie 17:30, tradycyjnie o godzinie 16:00 odbędzie się studio przedmeczowe. Porozmawiamy sobie, Dawid, szerzej na temat tej rywalizacji, tego, jakie mogą być ciekawe pojedynki na parkiecie. Dzisiaj jest poniedziałek wieczór, nie wiemy, czy Szymek to wypuści jutro, czy pojutrze, ale z tej okazji na pewno wszystkim paniom życzymy dużo zdrowia i dużo uśmiechu. Wszystkim kibicom.
Nawet jeżeli już jest po 8 marca, to paniom zawsze życzymy dużo uśmiechu.
Tak jest. Jak się mówi na kibicki Astorii? Kibiców Astorianki, o tak, dokładnie.
Astorianki, tak, uznajmy.
Więc wszystkim Astoriankom, wszystkim paniom oczywiście życzymy wszystkiego dobrego, nie tylko w 8 dzień marca, a na dzisiaj już bardzo serdecznie dziękujemy. Tomasz Terlecki, do zobaczenia.
Dawid Siemieniecki.